Zaraz jak kupiłem projektor, stawiałem go na taborecie, żeby uzyskać odpowiedni obraz. Potem przyszedł czas, żeby zamontować go pod sufitem. Tak wygląda mój tymczasowy uchwyt do projektora. Swego czasu wybiłem dziurę między kuchnią i salonem, żeby rzucać obraz z projektora właśnie w salonie. I projektor postawiłem na szafkach, żeby był do góry nogami, dorobiłem do niego taki uchwyt. Mamy kątowniczki do zamocowania samego projektora, a całość jest skręcona na kątownikach i starych zawiasach od szafek kuchennych. Tutaj ta noga jest pod kątem, żeby rozstaw się zmieścił na szafkach. Oryginalnie były tu jeszcze wkręcone śruby regulacyjne, ale ponieważ dorobiłem się docelowego otworu, to już nie były potrzebne. Właśnie w ten sposób projektor był podwieszony, uchwyt stał na szafkach, a teraz projektor wisi na takiej, na uchwycie zrobionym z płyty, dzięki czemu jest, no, w miarę to wygląda i są zachowane odległości do projekcji. Temat jest następujący. Zmieniłem telewizor w salonie ze względu na cztery K, H D R i tym podobne. A stary Samsung miał iść do sypialni albo do pokoju dzieciaków. Problem w tym, że o ile podstawę mam, to wyrzuciłem taki łącznik łączący telewizor z podstawą. Ponieważ odtworzenie go byłoby ciężkie, to będę robił tymczasową podstawę z dostępnych materiałów. Docelowo telewizor prawdopodobnie trafi na ścianę. Jak już się upewnimy, w którym pokoju ma być, do tego czasu trzeba go na czymś postawić. Najprostszym rozwiązaniem będzie wykorzystanie otworów V E S A i dorobienie podstawki. Można to zrobić w taki sposób, że na przykład dwa kawałki kantówki łączymy jakimś kątownikiem.
Inna opcja jest taka, dwa kątowniki plus kantówka. Ja u siebie prawdopodobnie zastosuję coś takiego. Pyk. I tutaj kątownikami przykręcone te otwory wesa.
Tata,
No.
do którego pokoju teraz ten telewizor pójdzie?
Tak to wygląda w miejscu docelowym. Pomijając te otworki, to lepiej niż oryginał według mnie. I nie mam zastrzeżeń co do stabilności.